Gdziekolwiek się pojawiamy, wszyscy pytają nas, jak wy to robicie? Jak nagrywacie filmy sferyczne? Po wielogodzinnych naradach, kłótniach i dramatycznych scenach zdecydowaliśmy. Ujawniamy prawdę. Prawdę o tworzeniu filmów 360 stopni. Oto fakty, które zmienią branżę VR na zawsze. Na początek trzeba mieć kamery. Przynajmniej dwie. Dobrze jest mieć 6, a najlepiej to 30. Jeśli brakuje nam urządzeń, ratujemy się smartfonami. Pożyczamy od kolegów, zabieramy rodzicom, skupujemy z lombardów. Później nagrywamy. Nieważne co, ważne, że sferycznie. Filmy ze wszystkich kamer następnie konwertujemy do PDF-ów. Każda klatka to osobny obrazek, który musimy wydrukować. Wymaga to ogromnej ilości papieru. Jeśli kręcimy w 30 FPS-ach, oznacza to, że na każdą sekundę przypada 30 kartek. Standardowy dwuminutowy film pokrywa więc 3600 stron. W takim tempie zużycia za kilka lat może okazać się, że nie starczy nam drzew Puszczy Białowieskiej. Gdy mamy już wszystkie klatki, przychodzi czas na stitchowanie, czyli szycie obrazu. Krzysiu, nasz ekspert od stitchowania, organizuje sobie przestrzeń roboczą. Używa specjalnych ergonomicznych nożyczek oraz innowacyjnej taśmy klejącej certyfikowanej przez firmę Oculus. Ma na sobie gogle VR, dzięki którym ma podgląd na żywo w 360 stopniach. Skrupulatnie dobiera pasujące do siebie klatki z każdej kamery, a następnie skleja je ze sobą. I teraz, właśnie na tym etapie postprodukcji, stosujemy technologię, która decyduje o jakości naszych filmów. Kiedyś nie mogliśmy sobie poradzić z problemem widocznych na filmie miejsc łączeń obrazów. Próbowaliśmy wszystkiego. Zaklejania, retuszowania. Nic nie pomagało. Aż nie wynaleźliśmy rewolucyjnej metody backstitchingu. Od teraz zero widocznych przejść. Sklejone klatki skanujemy, kolorujemy, a następnie animujemy, by tworzyły płynny, pięknie zszyty film sferyczny. Potem do akcji wkracza nasz ekspert od efektów specjalnych i motion capture. Na koniec pozostaje efekt 3D, który uzyskujemy, zmuszając widza do zrobienia zeza. Do standardowych gogli Gear VR dodajemy specjalne pręciki, które przesuwają gałki oczne w stronę nosa, tworząc pięknego, innowacyjnego zeza. To opatentowana przez VR Premium technologia, która zrewolucjonizuje świat wirtualnej rozrywki. I to by było na tyle. Jeśli powyższy tutorial zainspirował Was do nakręcenia własnego filmu 360 stopni, pochwalcie się swoim dziełem. Linki do swojej produkcji wrzućcie w komentarzach. Dziękuję.